Pierwszy raz odbiłem w tą odnogę przy drodze z kamieni polnych. Trafiłem jeszcze tu na Pliszkę. Nie wiedziałem, że takie miejsce tu jest. Widać, że takie samochody przejeżdżają. Tam dalej coś jest. Oczywiście wzdłuż drogi ta Pliszka płynie. Tam dalej jest taki mały pomost. Czy pomost? No taka kładka przejazdowa. Ciekawe, jak tu głęboko. Dojeżdżamy do miejscowości Zamęt. Tutaj mamy Pliszkę. Zawsze się ciekawiłem, jak tu przejeżdżałem motocyklem bądź rowerem, skąd płynie ta rzeczka. Musiałem na mapie zobaczyć. Taka malutka. Tam dalej mamy sporą górkę. Natomiast tu już jest kontynuacja naszej rzeki Pliszka, co płynie na Odrę. Z tego, co słyszałem i nawet widziałem, to w miejscowości Przeładzy opuścili około 2,5 metra wody, żeby ta płynęła do Odry. Ona płynie do Odry przez różne właśnie tam bunkry, fortyfikacje takie, zapory wodne, żeby oczyścić ten kanał właśnie rzeki Odra. No i tak nie za ciekawe tam się zapowiada, bo dużo wody ubyło. Wchodzisz na pomost, a pod pomostem wody nie ma. A tutaj widać ładnie wartko płynie. Ciekawe, czy jest zatruta. <laughs> Jak odmyłem ręce, to się okaże. Może to jest zatrute, a nie strona Odry. Więc tak się łączą obydwie rzeki. Sprawdziłem, ta rzeka płynie z Drzewiec Kolonia. Nie wiedziałem, że tam nawet jakiś punkt jest, czy staw. Nic takiego tam nie ma, więc będę musiał się zaciekawić, skąd dokładnie ta woda wybija i napływa. Jesteśmy w kolejnym punkcie. Tu kiedyś była niby elektrownia wodna, ale żadnych zapisków, żadnych informacji, nigdzie nic nie można uzyskać. Widać tylko mury, więc może coś tu było, może nie wiem. Nie elektrownia, ale jakaś młócarnia, może jakieś pompy tu były, bo tam niedaleko przecież tu są wszędzie dookoła pola, nie? Fajny taki krater jest dookoła.
Oho, te buteleczki sobie powiesił. Tutaj, prawdę mówiąc, nie byłem tu nigdy. Pierwszy raz tu schodzę. Nie chce mi się nóg, wiesz, tym <laughs> moczyć. Bo wiem, że tu woda bardzo zimna jest. I jedziemy dalej wzdłuż Pliszki. Tam jest koryto. No tak samo za Kosobudzem, za jeziorem Dziark jest. Tutaj mam właśnie zdjęcia z dzieciństwa. Tu właśnie był młyn. Chyba największy w okolicy. Zaraz tam zejdziemy. No i tylko tyle z tego pozostało. Jakieś stopy otworami. Tu był otwór, został zamurowany. Może jakieś odwodnienie to było. Dziwne, że tak mało żelastwa tu jest, nie? Przy budowie tego. Wszędzie gruzy, tam też.
Ma dziwny zapach taki. Mielizna. Ale drzew tyle powalonych to jeszcze tu nie było. Jestem ciekaw, dlaczego tej ryb nie ma. Nigdy tutaj jeszcze ryby nie spotkałem. A to przecież woda z jeziora płynie, gdzie kupa ryb jest. Powiem wam, kupiłem szelki do telefonu, żeby nagrywać. No i lipa wyszła. Fakt faktem, że dobre są. To też dlatego, że wziąłem te droższe. Bardzo dobre opinie mieli. Znaczy mają. To problem <laughs> jest, że szybka dotąd zasłania. Za każdym razem jak jadę, muszę mieć po szyję zamontowany te mocowanie do telefonu, a kamera, raczej telefon i tak się obniża. Bo niestety on jest za ciężki, a te mocowanie na tym zawiasie to takie jest, no tak mam mocno dokręcone, mimo tego tak tutaj się to obniża. Ogólnie motorek jest cały, troszkę zapaskudzony. Łańcuch jeszcze nie wymaga. Smarowałem go jakieś 1000 km temu, bo trzeba go wyczyścić, znowu przesmarować. Bałem się, żeby mi przewodu nie zerwało po tych gałęziach, ale jest ok. Kusi mnie kufry tu zamontować, albo jakieś sakwy czy coś.
Można iść wzdłuż Pliszki dość daleko. Ja już tam byłem, więc się nie muszę wybierać. Ale pokażę wam to, co może być ciekawe. Oczywiście nie każdy będzie się tym interesował, ale może kogoś to będzie interesować. Takie właśnie miejsca. I to jest ciekawe, że wcześniej tego ujęcia nie było. Tu napływa woda. Widać, jak wychodzi. Czyli ktoś tutaj zaczyna wybijać, może całkowicie nie wyschnie. Niestety inne koryta już wysychają. Już nie płynie. Susza, dalej jeszcze napływa. Tutaj coś bobry sobie zrobiły. No to jakaś kartka, teren leśny monitorowany. No ktoś sobie po prostu zaczepił i tyle. Bo kamerkę leśną, fotopułapkę sobie zamontował, żeby zwierzynę obserwować. Szkoda, że wcześniej nie miałem włączonego telefonu, bym nagrał wam bobry. Znaczy bobra, który tu się kręcił. Patrzcie, co zrobiły. <laughs> Wszystko teraz tam idzie. Ale zalało. A to było wąskie, bardzo wąskie koryto. Chciało im się to układać. To są inżynierowie, co? Z gałązek tamę zrobili i trzyma. Ale tam daleko zalało. Wysypali tutaj żwirek, chyba będą drogę równać. Na szczęście wzięli się za te drogi nasze gminne. A przy ławeczce znalazłem właśnie dalej, że tak powiem, fundamenty tego młynu. Są tu dachówki. Tak jak mówiłem, był dość duży ten młyn.
Tam dalej raczej. Tak, tam dalej też są. Tam dalej byliśmy. Widzę, że tutaj ciągną się te mury. To musiał być ogromny, jak na taką małą miejscowość. Ale znając historię Kosobudza, który należał do powiatu krosnoodrzańskiego w 1700 którymś tam roku, już nie pamiętam, to właśnie księża czy właścicielowie tych osad mieli to wszystko pod swoją kontrolą, pod swoją opieką. Pamiętam właśnie, jak był tam wpis, że siostra, która przejęła Kosobudz i Kosobudki, my teraz w Drzewcach jesteśmy w Zamęcie, narzekała na słabe ziemię w Kosobudzu i jedyna szansa, żeby ta wioska przetrwała, no to jest hodowla właśnie bydła. I hodowali właśnie tam w Kosobudzu bydła. Takie informacje znalazłem właśnie w internecie. Natomiast w Kosobudzu był tylko sieczkarnia, czy jak to się nazywa, do siekania tam właśnie tych upraw. No a tu był młyn, tam dalej był młyn, elektrownie wodne. No i tyle to się uchowało w Polsce. Za granicę pojedziesz, wszystko w dobrym stanie można znaleźć, nawet w komplecie z wyposażeniem. A w Polsce tak jak bunkry, schrony i wszystko jest po prostu powycinane. A tam, gdzie chcę jechać, to słyszałem, że właśnie koparki rozbierają to, że za kilka miesięcy już nie będzie żadnego bloku, żadnego obiektu. Trzeba jechać, się śpieszyć, żeby to zwiedzić, póki coś tam jeszcze jest. Oczywiście na terenie wojskowym to jest, jak większość rzeczy. Więc podróż kilkugodzinna mnie czeka. Około 200 kilometrów. W tej miejscowości Zamęt były cztery domy. Tych domów nie pamiętam, pamiętam, że były dwa. Od tego domu jest tutaj właśnie ta stodoła. Tam jest kolejna. Przyjechałem tu 2 lata temu, bo dawno mnie tu nie było. I się okazało, że dom został zburzony. Jak widać, nie ma tego już domu. Został jeden dom podzielony na pół. Dwóch mieszkańców tam mieszka. Pan Maciek i jeszcze ktoś. Ale to już w innym terminie sobie pogadamy, bo fajny człowiek, ciekawy człowiek. Przyjeżdżają do niego artyści, przyjeżdżają do niego mniej znane osoby, więcej znane osoby.
Więc tak to wygląda. Tyle pozostało z dużego domu. No i bateria zaczyna padać. Na szczęście mam ładowarkę. Z daleka myślałem, że to buda dla psa, ale jest tu otwarte wejście, więc czemu tu nie zaglądać? To jest jakaś ziemianka czy coś. Jakiś papier. Widać, że niemiecki budynek. Trzyma się tyle lat. Stare ubrania. No nic tutaj takiego nie ma ciekawego do pokazania.